W ciągu roku.
Słuchaj, jak to jest teraz z tymi instalacjami fotowoltaicznymi? Czy to się w ogóle opłaca po tych zmianach w prawie? No dobra, a dlaczego miałoby to być źle zamontowane? Powiedz mi, co tutaj takiego?
Niech internauci napiszą w komentarzu. Reklamacji nie ma do bramy i się nie znamy.
Najbliższy sąsiad, tutaj jest pompa.
Tak.
Tamte domy?
Tam są pompa i tutaj też jest pompa tam u sąsiada. Jeszcze myślę, że tutaj kilku sąsiadów też się zdecyduje, jak po tej zimie <laughs> zobaczą cenę węgla, to się zdecydują na pewno.
No pompa ciepła, ile to wyszło? Mariusz? 45, tak?
Tak, no.
45, a do finansowania dostałem 40,5 tysiąca na samą pompę ciepła, nie?
Siema, cześć wszystkim. Dzisiaj jestem u Mariusza. Cześć Mariusz.
Cześć Damianie, hej, hej, hej.
Hej, przywitaj się proszę z naszymi widzami.
Cześć wszystkim, chyba mnie znacie z kanału od Waldka, jak i od Sławka, robiliśmy u nich instalację.
Aha.
Teraz pokazuję u siebie realizację, jak u mnie to wygląda w domu, a zwłaszcza no, u teściów przede wszystkim, także zobaczmy.
Mhm. Dobra, pewnie. Zobaczmy, co ty tu masz do pokazania.
Dobra, to tak, pierwsza rzecz to pokażmy. Mamy tutaj 10 kW instalacji fotowoltaicznej zamontowanej na dachu. Myślę, że najlepiej będzie zobaczyć sobie z tej strony. Z tej albo z zewnątrz sobie podejdziemy.
O, tutaj nic nie widzę niestety.
To podejdźmy sobie z tej strony.
Dzień dobry. Tu mamy golasa opalającego się. <laughs>
<laughs> To chyba wytniemy.
Nie będziemy tego chyba wycinać.
Nie. No i tak, tutaj tego. Tutaj jedna część instalacji, ona jest wschód-zachód. Każdy mówi o tym, że instalacja fotowoltaiczna, jak jest do południa, to jest super, jak jest wschód-zachód, to jest beznadziejna. Tak naprawdę świetnie się naprawdę tutaj sprawdza na tym dachu. Ona jest w stanie wyprodukować ponad, taka 10 kW, ponad 9,5 tysiąca kilowatogodzin w ciągu roku.
Słuchaj, jak to jest teraz z tymi instalacjami fotowoltaicznymi? Czy to się w ogóle opłaca po tych zmianach w prawie?
Po tych zmianach, no tak naprawdę, jeśli by były ceny utrzymane z tamtego roku albo z 2 lat, 2 lata temu, jakie były, to by to się nie opłacało. Teraz obecnie przy tych cenach energii zwrot inwestycji wydłuża się tak naprawdę o rok, o 2 lata.
Mhm.
Także, a podejrzewam, że po tej zimie jeszcze będzie jeszcze droższe tak naprawdę ceny energii. Raczej one nie spadną, tylko raczej to będzie wszystko szło w stronę coraz droższego prądu, więc jak dzisiaj się w to nie zainwestuje, to za 2 lata się zapłaci prąd plus jeszcze ta cena inflacji, która następuje na instalacjach fotowoltaicznych. Więc to tak to wygląda.
Słuchaj, my dzisiaj chcieliśmy porozmawiać chyba nie o fotowoltaice bardziej, tylko o pompach ciepła. Jak to jest ze współpracą fotowoltaiki właśnie z takim urządzeniem?
To jest dom około 140 metrów kwadratowych. W nim jest Tak naprawdę bardzo niewielka część podłogówki, około 20 metrów kwadratowych podłogówki, a reszta tak naprawdę to wszystko jest w grzejnikach. Po całej zimie koszt ogrzewania tak naprawdę pompą ciepła z instalacją fotowoltaiczną wyszło około 2000 do dopłaty za prąd. Tak naprawdę no jest tutaj dużo tak naprawdę odbiorników, które jeszcze ponadto zużywają prądu.
Mhm.
Suszarka, telewizory, komputery, no jakby wszystko naraz używa tego znacznie prądu. Kuchenka indukcyjna, więcej na to idzie tak naprawdę prądu. Jakby to było standardowe zużycie, to podejrzewam, że rachunek by wyszedł taki jak tutaj u naszych sąsiadów, bo nie tylko.
Czyli? Czyli ile?
Czyli około 150-200 zł rocznie za prąd.
Aha.
Wyszedłby taki rachunek. Także pompa ciepła. Mamy jeszcze jeden dom, w którym moja mama mieszka i naprawdę się fajnie sprawdza. U niej wyszło dopłaty bodajże tam jakieś 100-200 zł, także naprawdę niewiele.
Mhm.
Podejdźmy sobie zobaczyć, jak to wygląda.
No pewnie.
Jak to mówiąc, szewc w podartych butach chodzi, <laughs> więc jakby ta kotłownia jest jedna z, bym powiedział, że z gorzej zrobionych niż u wszystkich po kolei klientów.
Kicia! No dobra, nie będziemy tutaj kota oglądać, idziemy do kotłowni.
Dobra. Okej. Jak to mówiąc... Okej, dobra. O, fajnie, nawet. Normalnie to ta kotłownia super świetnie wygląda.
Mhm.
Czekaj, tylko założę obudowę. Czy nie promować pompy ciepła? O, mogę ściągnąć obudowę.
Możesz pewnie. Nie no to słuchaj, pokazujesz co masz.
No dokładnie. No to tak, no to mamy tutaj kotłownię zrobioną, bufor ciepła, dwa obiegi grzewcze, pompa to jest Panasonic, jest cała rozbebeszona u mnie, gdyż zawsze sobie sprawdzam, jak u klienta wysiądzie, to pierwsza akcja u mnie, rozbieranie u mnie pompy ciepła, wszystko sprawdzanie, jak wywołać ten błąd u klienta. I wtedy jadę.
Czy widzę, że to jest pompa typu split, tak? Bo tam...
Tak, no dokładnie.
Aha.
Rury freonowe są akurat zakopane fajnie w ziemi, przechodzą do jednostki wewnętrznej. To jest wszystko na rurach PEX wykonane, zbiornik 500 litrów,
Czemu taki duży zbiornik?
bo tutaj 7 osób mieszka aż.
Aha.
Także w tym domu. I no jest to potrzebne. Także kiedyś tutaj piec węglowy stał, taki z podajnikiem, zbiornik na ciepłą wodę. Tu było mnóstwo opału, nagle tak naprawdę z kotłowni się zrobiła spiżarnia. Więc to tak wygląda. Jeszcze dodatkowo są, pod ten zbiornik jeszcze są podłączone kolektory słoneczne, które właśnie wspomagają ten zbiornik i pompa ciepła nie musi tak naprawdę pracować przez większość. Tam są...
Czy tam jest jakaś grzałka po prostu, która to dodatkowo grzeje? Jak to jest zrobione?
Jak to jest zrobione? To znaczy teraz aktualnie kolektory słoneczne, czyli glikol, płynie z kolektorów słonecznych ciepły glikol, wpływa do zbiornika, do wężownicy.
Mhm. A czyli mówisz o solarach po prostu?
Tak, tak, no dokładnie.
Okej.
I podgrzewa.
Czyli masz tutaj instalację kolektorów i dodatkowo fotowoltaikę.
I fotowoltaiki, tak.
Okej.
Jak przyjdziemy sobie z tamtej strony domu, to zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości.
Dobra.
Także jak to u wszystkich praktycznie, myślę, że to jest jedno z piękniejszych kotłowni, w których ja bywałem, także więc to tak to wygląda.
No to słuchaj, to chyba nie widziałeś kotłowni z szafą hydrauliczną Easy Fast, gdzie wygląda to <laughs> dużo lepiej.
Na pewno dużo lepiej to wygląda. To znaczy, jakby był tu Easy Fast, to tak naprawdę pewnie byśmy wstawili wszystko tak.
Zmieścilibyśmy się na tej przestrzeni, prawda?
I byłoby multum miejsca tak naprawdę do dyspozycji. Wtedy tak naprawdę tego rozwiązania nie znaliśmy i tego nie zastosowaliśmy, ale pewnie dzisiaj jakbyśmy to robili, to na 100% byśmy to zastosowali. Tutaj fajny jest patent, to jest wymiennik ciepła.
Mhm.
Nie tylko jakby zajmujemy się montażem pomp ciepła, ale różnego rodzaju eksperymentowaniem. I zamontowaliśmy wymiennik ciepła. Są rury freonowe podłączone i zwykła klimatyzacja była w stanie ogrzać dom przez pół roku dobre grzała.
Okej.
Także klima podgrzewała wodę. Oczywiście to jest z tym szereg problemów związanych. Powiem tak, jak chcecie, żeby to dobrze działało, nie polecam tego, żebyście to w ten sposób robili, ze względu na to, że to jest niesterowalne i tak naprawdę problem jest z utrzymaniem jakiejś tam stałej temperatury. Jak jest pompa ciepła, pompy ciepła są tak zaprogramowane, żeby działać na krzywej grzewczej. Krzywa grzewcza, czyli pompa ciepła dostosowuje temperaturę tej wody, grzejników do tej temperatury na zewnątrz, co się znajduje. Dzięki temu na przykład jak jest na przykład 15 stopni na polu, to zamiast grzać do 45 stopni, pompa grzeje tylko do 25. Jak jest 0 stopni, na przykład to ta pompa grzeje do jakichś 35 stopni, a jak jest minus 15, to grzeje do jakichś tam 45 bodajże jest ustawione. Czyli tak naprawdę nie musi być 55 stopni. Tutaj nigdy tak naprawdę ta pompa nie osiąga 55 stopni.
To zadam Ci takie trudne pytanie.
Także tak jak...
Pompa ciepła, monoblok czy split?
Monoblok czy split?
Mhm.
Wszystko tak naprawdę w zależności od miejsca dostępnego, ale jak miałbym wybierać, to zawsze wybrałbym jednak tego splita bezpieczniej, bo różnego rodzaju mieliśmy przypadki, zwłaszcza że tutaj Easy Fast ma super fajną funkcję.
Co poczytałem sobie na temat waszych rozwiązań, że macie wbudowanego tego UPS-a, który zabezpiecza tą wodę właśnie na zewnątrz do tego.
Tak.
Bo jakby dokładając układ glikolowy, żeby pompa nie zamarzła, albo wpuszczając układ, znaczy glikol u nas w ogóle w instalację całą, no to tak naprawdę to nie jest takie proste, łatwe i przyjemne, tylko od razu spada sprawność pompy. Jak zastosujemy glikol, spada sprawność pompy. Wszystkie zawory, uszczelki w instalacji są przystosowane pod wodę, a nie pod glikol i po kilku latach może stać się tak, że może gdzieś tam nam kopać, nawet i w instalacji.
Ale jakbyś chciał pompę propanową, no to chyba musiałbyś jednak wybrać monobloka.
Tak, no to propan akurat tutaj jest zawsze na plusie. Dobra, podejdźmy sobie, zobaczyć, jak to na zewnątrz wygląda.
Idziemy zobaczyć instalację, tak?
Tak. Mhm.
Dobra.
Tak. A, tu nie widać jednak kolektorów słonecznych. Są kolektory schowane, więc tak to wyglądają panele fotowoltaiczne.
Aha.
Z drugiej strony tamte są czarne, te są polikrystaliczne. Tamte czarne to są monokrystaliczne, te są polikrystaliczne. Akurat wtedy, co zakładaliśmy instalację fotowoltaiczną, były popularne polikrystaliczne i jak ktoś miał wtedy, można to w ten sposób zrobić, że z jednej strony mieliśmy to na dwa dachy rozdzielone, czyli na wschodnią i zachodnią część. Przerzuciliśmy z tej wschodniej części, przerzuciliśmy na zachodnią część polikrystaliczne, a tam założyliśmy nowe panele fotowoltaiczne.
Jaka jest różnica między tymi dwoma rodzajami paneli?
Wiesz co, praktycznie, to znaczy jakby gęstość mocy tutaj, czyli na tamtych panelach uzyskujemy jakby mniejsza ilość paneli, jakby zapewnia większą moc, a tutaj jednak trzeba większą liczbę paneli i jakby więcej dachu to zajmuje.
Mhm.
Więc jak ktoś ma dużo dachu do dyspozycji, to jak najbardziej może nawet i polikrystaliczne, tylko teraz są niedostępne. Polikrystaliczne zostały wycofane moduły już dawno temu, także
Czy taka instalacja obciąża nam dach?
nie. Nie ma tak naprawdę tutaj obciążenia dachu, nic złego się nie staje. Jedynie co to można powiedzieć, w zimie jest taki efekt, że śnieg bardzo szybko lubi zjeżdżać <laughs> z tych modułów fotowoltaicznych, ale to trzeba się do tego przyzwyczaić tak naprawdę, więc w ten sposób. Dobra, chodźmy teraz do tego, do pompy.
Dobra.
Pokażemy, jak to na zewnątrz wygląda. Jeszcze nie zdemontowaliśmy tego. <laughs> No i teraz tak.
No i jesteśmy.
Tu mamy niezdemontowany ten jeszcze tą pompę ciepła zrobioną z klimatyzacji, akurat Rotensa. Chyba znacie markę.
Mhm.
Było to tak podłączone na dziko tak naprawdę. I fajnie nawet to się sprawdzało, tylko mówię, no to nie jest sterowalne w ogóle.
Czyli nie róbcie tego w domu, jednym słowem.
Tak naprawdę powiem, nie polecam, żeby coś takiego robić, eksperymentować, tylko kupić naprawdę pompę ciepła porządną, która zostanie zrobiona i pompa ciepła, jak to mówiąc.
Mhm.
Akurat to jest Panasonic, Jakbym miał możliwość, to znaczy sprawdza się sprawdza, także powiem tak, nie ma z nim problemu poza jedną drobnostką. Panasonic ma problem z dostępnościami części, także nawet i ja musiałem czekać około 2-3 tygodni na część.
Mhm. Widzę, że tutaj rury zakopałeś w ziemi?
Jedną. Tak, rury są zakopane w ziemi, są otuliną jeszcze wsadzone i przechodzą pod kostką tamtego. Tu jakby jest instalacja kolektorów słonecznych, możesz ją podnieść.
A, czyli tutaj ja tak spróbuję rzucić okiem kamery.
Aha.
Może będzie widać.
Kolektory słoneczne, także w ten sposób to jest tak to zrobione. Dobra, tak.
Dobra, idziemy dalej.
Mhm.
Słuchajcie, no jeszcze zareklamujemy na koniec twoją firmę. Tutaj mamy samochód firmowy. Jakbyście chcieli się skontaktować, to numer telefonu jest.
106, tak.
A najlepszą reklamą chyba to jest to, że co?
Powiem tak.
Że sąsiedzi mają takie urządzenia.
Tak. Jakby powiem tak, no w każdej miejscowości jest to, że problem jest ze smogiem tak naprawdę. W zimie to tu powiem, że nie do zniesienia było powietrze i od pewnego czasu plan wdrażamy taki, żeby likwidować piece węglowe tutaj u siebie w okolicy.
Mhm.
I tutaj chodzę po sąsiadach i ich namawiam na to, żeby zamontowali pompy ciepła i dosyć skutecznie, bo tak naprawdę bardzo duża część tutaj sąsiadów już zamontowała pompy ciepła sobie, właśnie przez nas. Także <laughs> reklamacji nie ma do bramy i się nie znamy.
Czyli pokażmy. Najbliższy sąsiad, tutaj jest pompa.
Tak.
Tamte domy.
Tam są pompa i tutaj też jest pompa tam u sąsiada. I jeszcze będzie jeszcze w jednym domu tam pompa zamontowana, także jest tutaj takie grono. Jeszcze myślę, że tutaj kilku sąsiadów też się zdecyduje, jak po tej zimie <laughs> zobaczą cenę węgla, to się zdecydują na pewno. Tam można powiedzieć, uczyliśmy się <laughs> na pompie ciepła. To był nasz jeden z pierwszych montaży, więc nie jest to estetycznie wykonane u mnie. No tak naprawdę działa to, po co to przerabiać, więc z tego nie będzie się ani jadło, ani co. A tutaj jest już tak zamontowana już bardzo fajnie ta pompa ciepła u naszego klienta, pracownika, także fajnie, fajnie u niego działa. Bardzo zadowolony jest z tej pompy ciepła. Ma dom około 120 m2, to jest dom i tam jak się chwalił, to około 1000 zł mu przyszło chyba do dopłaty za prąd. Tu jest instalacja mocy prawie 8 kW na dachu, która tak naprawdę jest w stanie, możemy tam podejść, z tamtej strony będzie ją widać dosyć dobrze i no, także są tam cztery optymalizatory wsadzone, które powodują, że nawet jak ten cień pada z tego komina na te moduły, no to one dalej pracują z pewną wydajnością pozostała część instalacji, oprócz tych oczywiście modułów.
Dobra.
Więc przejdźmy do kolejnego sąsiada. Sąsiedzi się zgodzili, żeby pokazać.
Czyli nie ma u Ciebie czegoś takiego, że gwarancja jest do bramy i się nie znamy. U kolejnego sąsiada.
U kolejnego sąsiada ma on zamontowaną
Midea widzę.
Mideę, tak?
Nie wiem, czy będzie widać.
Mideę, kolektory słoneczne, panele fotowoltaiczne na dachu. Także dopiero można powiedzieć, że uczy się tej pompy ciepła, bo w tym roku dopiero została zainstalowana na wiosnę, więc po jakiejś tej zimie, przyszłej zimie powie, jakie rezultaty będą, ale nawet mówiąc szczerze, nawet powiedział mi wczoraj, że jak przyjdzie mu około 2000 nawet do dopłacenia za prąd, to i tak mniej niż chodzenie z tym węglem i podkładanie przy dzisiejszych cenach węgla to jest po prostu ten. Podejdźmy jeszcze do jeszcze dwóch akurat sąsiadów.
No i co? Wszędzie pompy ciepła.
Wszędzie, wszędzie pompy ciepła. Tu jest kolejna, także cześć, cześć, cześć Wojtku. Cześć, cześć, cześć. Hej, hej. Możemy zobaczyć u Ciebie pompę? Dobra, to chodźmy. Cześć, cześć, cześć. Hej, hej, hej.
Dzień dobry.
O kurde, ale ładnie.
O, i tu jest kotłownia.
No i tu jest tak kotłownia, jak powinna być zrobiona. Tam się uczyliśmy, a tu jest tak, jak powinna być. To się nie wstydzę kotłowni.
Okej.
Albo proponowałbym, Damian, żebyś wyciął ten materiał wcześniejszy, żeby klienci tego nie widzieli, bo nie zostaje ten materiał. Tak powinna być wykonana tak naprawdę kotłownia. Bufor, akurat split my tutaj jest zamontowany, zbiornik na ciepłą wodę.
Mhm.
Jest to tak naprawdę na bufor, jednocześnie jest sprzęgłem hydraulicznym, jest to na sprzęgle zrobiony, nie na równoległym układzie, nie szeregowym, także tak z doświadczenia nam wychodzi, że lepiej jednak te układy działają, jak jest równolegle, to spięte wszystko. Są tutaj dwie instalacje fotowoltaiczne. Jedna jest tutaj z tyłu za nami na dachu garażu, tak, a druga jest na budynku domu, także tak to wygląda.
Mhm. O, tu będzie widać na dachu garażu. Okej.
Więc co? Tak to ładnie wygląda instalacja.
Powiem Ci, że jest dość estetycznie, ale ja no, muszę powiedzieć naszym widzom, że gdybym ja się na to decydował, to pewnie poszedłbym w stronę Easy Fasta. No bo jak mógłbym inaczej?
Nie, to tak, na pewno jakby był Easy Fast zamontowany, to tutaj by się zyskało przestrzeni tak naprawdę jeszcze więcej. Będziemy na pewno testować tego Easy Fasta u kilku klientów.
I zobaczymy, co się stanie.
Zobaczycie, co się stanie po kolei. Także i też pompy tak naprawdę wytestujemy Easy Fasta, jak sprawdzają się.
To tyle tych sąsiadów, czy...
To możemy jeszcze do jednego, do Bartka podejść.
Dobra, idziemy.
Bartek jest? A mówiłeś mu może coś?
Mówiłem, wiem.
<laughs> Dobra, to idziemy do niego.
Idziemy.
No, może Bartek będzie chciał wystąpić. O, cześć Bartek. Nikt nie chce wystąpić, tylko ty musisz wystąpić.
A dlaczego, Wojtek?
<laughs>
On jest odważny.
Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Co, wystraszyłeś się?
Nie, robimy akcję, że pokazujemy, że nie boimy się sąsiadów zamontować pompy ciepła i nie stoicie przy maczutce z nami. Także tutaj jest tak zrobiona, więc też bufor, zbiornik na ciepłą wodę, także instalacja też estetycznie jest wykonana, więc tak to powinna być jakby każda instalacja wykonana, więc tak to będzie wyglądać.
Dobra, to ja przypnę tutaj naszemu rozmówcy mikrofon.
Chcesz coś powiedzieć?
W sensie?
To proszę nam powiedzieć, jak to się w ogóle wydarzyło, że ta pompa tutaj została zamontowana u pana.
No, pojechaliśmy do urzędu gminy i dowiedzieliśmy się, że trzeba wymienić i tak, i tak piece na coś innego, to my się zdecydowali na pompy ciepła. Sąsiada mam, który się tym zajmuje. Podeszliśmy, zapytaliśmy się, przyjechali, wyliczyli wszystko co i jak i się zamontowało.
Sąsiad namawiał mocno na takie rozwiązanie?
Nie namawiał, ale i tak trzeba było robić, ale...
Aha.
Także no i przynajmniej jesteśmy zadowoleni na razie z tego.
Nie będzie jakichś sprzeczek sąsiedzkich związanych?
Nie, a to nie, dlaczego? Ja mogę do niego pójść zawsze, w każdej chwili. <laughs> Porozmawiać, nie?
Serwis jest za ogrodzeniem.
Serwis jest za ogrodzeniem, także nie widzę przeszkód.
Serwis jest za ogrodzeniem, więc...
No i super. Proszę powiedzieć, jakie są różnice w kosztach ogrzewania w stosunku do...
Jeszcze nic nie wiem, bo jeszcze my nie dostali rozliczenia.
Aha. Czyli na razie tylko możemy powiedzieć, że po prostu jest i działa.
Wszystko jest sprawne, wszystko jest dobrze, także chciałem konstrukcję na ogrodzie, jest konstrukcja zrobiona, także można, tak, bez problemu, nie?
No, możemy zobaczyć. Dobra. Możemy zobaczyć konstrukcję, jak to wygląda. Zobaczmy. Zadamy pytanie internautom, czy ta konstrukcja jest dobrze zamontowana. Także ile tutaj jest mocy, bo zapomniałem.
Tutaj jest 5,3.
5,3 można w formie wiaty zrobić na ławeczkę.
Tak.
Więc
Ta ławeczka już stoi, jeszcze stolika i
winogron myślisz, tutaj może wieszać?
tu.
Ale tu nie?
Nie, bo nie chcę, żeby mi wyszło do góry, żeby mi zasłoniło, nie?
<laughs> A, to tak.
Także
Na Bruk-Becie to jest zrobiona instalacja fotowoltaiczna i falownik Fronius jest zamontowany także w ten sposób.
Jest.
No dobra, a dlaczego miałoby to być źle zamontowane? Powiedz mi, co tutaj takiego?
Niech internauci napiszą w komentarzu i zobaczymy, odpiszę im, czy to jest dobrze zamontowane, czy źle. Także.
No podejrzewam, że dobrze, skoro ty to robiłeś.
A nie do końca.
<laughs> Dobra, to ja tak jeszcze szybko pokażę.
<laughs> Także. Mhm.
Szukajcie błędów. No ciekawy jestem, co nasi widzowie odpowiedzą.
Mhm. Dobra.
To co?
To co? Kończymy w takim razie.
Kończymy?
Mhm.
No dobra.
Jak będziecie potrzebować jakiejś porady czy pomocy tak naprawdę w uzupełnieniu nawet wniosków o czyste powietrze, sąsiad się pochwali, ile dofinansowania dostał?
No na wszystko łącznie na wszystko łącznie ociepleniem stropu, wymianą stolarki okiennej, pompę ciepła, 90%, 60 tysięcy złotych wyszło mi dofinansowania. Wkładów swojego miałem 70 tysięcy.
A jak to jest z tymi dofinansowaniami? To jest w każdej gminie inaczej, czy jest...
Czyli to jest ogólnopolski program Czyste Powietrze, czyli jednym słowem finalnie tylko 10 tysięcy się
Co to za programy są?
10 tysięcy, tak.
to kosztowało, kurde. A ja całość musiałem zapłacić. <laughs>
<laughs> Także papiery się składa.
Także ciebie taniej wyszła pompa ciepła niż mnie. <laughs>
No pompa ciepła, ile to wyszło, Mariusz? 45, tak?
Tak, no.
45, a do finansowania dostałem 40,5 tysiąca na samą pompę ciepła, nie?
Czyli ty, Mariusz, pomagasz klientom.
Tak, pomagamy raczej całą firmą w napisaniu całego wniosku o dofinansowanie, jak nawet uzyskanie zaświadczenia z gminy, także wszystkie po kolei.
Tak, nigdzie się nie trzeba praktycznie fatygować.
No.
Przyjeżdżają do domu, także wypełniają, podliczają, sprawdzają, gdzie ucieka ciepło z domu i w ogóle, także wszystko jest na miejscu.
No.
Super. No także co, no, fajny temacik dzisiaj pokazałem, wyluzowanego sąsiada. Ciekawe jak długo, jak zobaczy rachunek za prąd, to może być gorzej. No ale miejmy nadzieję, że nie.
Nie.
No co, dzięki panowie, że w takiej wesołej atmosferze sobie pogadaliśmy.
Mhm.
I co, no do zobaczenia.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Cześć. Ja jeszcze tylko wspomnę, że kontakt do Mariusza będzie w opisie filmu tu na dole.
Cześć, cześć, cześć.
Dzięki, do zobaczenia.